Witajcie w Układzie Słonecznym, miejscu, gdzie nawet najpiękniejsza horoskopowa bajka zamienia się w koszmar. Zapomnijcie o romantycznych wizjach i astrologicznych przepowiedniach. Dziś pokażemy wam kosmos bez filtra, bez ściemy. Gotowi na prawdę, która zwali was z nóg i sprawi, że docenicie naszą małą, błękitną planetę? Przygotujcie się na podróż, która zmieni wasze postrzeganie wszechświata. Wenus, rzekoma planeta miłości, to w rzeczywistości piekło na jawie. Na jej powierzchni panuje temperatura prawie czterysta siedemdziesiąt stopni Celsjusza. To wystarczy, by stopić ołów i zamienić go w kałużę. Wszystko, co tam wyląduje, rozpływa się jak masło na patelni w piekarniku. Nawet najgorętsza randka nie wytrzymałaby tam minuty, a co dopiero całe życie. Z chmur Wenus leje się deszcz z czystego kwasu siarkowego. To nie jest delikatna mrzawka, ale żrąca substancja, która rozpuściłaby wszystko, co napotka. Pada tak od milionów lat, a krople parują, zanim dotkną Ziemi. Planeta gotuje się we własnym sosie, tworząc nieustający cykl destrukcji. Jowisz śmierdzi zgniłym jajkiem na kilometr, a nawet na miliony kilometrów. W jego atmosferze jest tyle siarkowodoru, że gdybyś tam otworzył kask, wymiotowałbyś do końca życia. To zapach, który wżera się w nozdrza i pozostaje na zawsze. Nie ma mowy o romantycznych spacerach po gazowym gigancie. Chmury Jowisza to głównie amoniak, dokładnie ten sam smród, który czujesz przy czyszczeniu kibla domestosem. To nie jest przyjemny aromat, prawda? Mieszanka amoniaku z siarkowodorem daje zapach najgorszego bąka w historii wszechświata. Jowisz to prawdziwy mistrz kosmicznych wyziewów. Mars jest czerwony, bo pokrywa go rdza, tlenek żelaza. Wygląda, jakby ktoś zostawił na deszczu całą planetę zrobioną z żelaza przez kilka miliardów lat. To nie jest kolor życia, ale symbol powolnego rozkładu. Czerwona planeta to w rzeczywistości gigantyczny, zardzewiały złom. Na Saturnie naprawdę pada deszcz z diamentów. Brzmi romantycznie, prawda? Niestety, rzeczywistość jest brutalna. Tyle, że te diamenty są mikroskopijne, ostre jak szkło i spadają z prędkością pocisku. To romantyczne jak grad kul, który rozszarpałby wszystko na strzępy. Uran pachnie dokładnie tak, jak sobie wyobrażasz najgorszą sraczkę. W górnych chmurach pełno jest siarkowodoru i metanu. Naukowcy powiedzieli wprost, śmierdzi bąkami i zgniłym jajkiem. To nie jest planeta, na której chciałbyś spędzić wakacje. Na Neptunie wieje prawie dwa tysiące czterysta kilometrów na godzinę. To najszybszy wiatr w całym Układzie Słonecznym. Twoja fryzura zniknęłaby szybciej niż mrugnięcie okiem, a ty sam zostałbyś zdmuchnięty w kosmiczną otchłań. To prawdziwy huragan na sterydach. Merkury ma dzień dłuższy niż rok. Jeden obrót trwa pięćdziesiąt dziewięć ziemskich dni. To oznacza długie, palące słońce i mroźne noce.
W tym czasie temperatura skacze od plus czterystu trzydziestu stopni w słońcu do minus stu osiemdziesięciu stopni w cieniu. To jak z sauny prosto do zamrażarki, tylko o wiele bardziej ekstremalnie. Ciśnienie na powierzchni Wenus jest dziewięćdziesiąt dwa razy większe niż u nas. To niewyobrażalna siła, która zgniotłaby wszystko. To tak jakbyś leżał na dnie oceanu pod kilometrem wody. Twoje ciało zgniotłoby na placek w ułamek sekundy, zanim zdążyłbyś cokolwiek poczuć. Na Jowiszu szaleje burza większa od całej Ziemi i trwa już ponad czterysta lat. To gigantyczny, nieustający huragan, który nie ma sobie równych. W środku tej burzy co chwilę walą pioruny. Planeta strzela błyskawicami bez przerwy, tworząc spektakl grozy i potęgi. Europa, księżyc Jowisza, ma pod lodem ocean bardziej słony od Morza Martwego i napromieniowany do granic możliwości. Brzmi intrygująco, ale to pułapka. Kąpiel w tym oceanie równa się śmiertelnej dawce promieniowania w kilka minut. To nie jest miejsce na poszukiwanie życia, chyba że lubisz świecić w ciemności. Tytan, księżyc Saturna, ma jeziora z ciekłej benzyny i metanu przy minus stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza. To prawdziwy kosmiczny zbiornik paliwa. Jeden papieros i cały księżyc wylądowałby w powietrzu jak bomba atomowa. Lepiej trzymać się z daleka od otwartego ognia. Na Saturnie naprawdę pada deszcz z diamentów. Tyle, że te diamenty są mikroskopijne, ostre jak szkło i spadają z prędkością pocisku, romantyczne jak grad kul. Pierścienie Saturna, choć piękne, to miliardy ostrych kawałków lodu i skał. Nieustannie zderzają się i mielą nawzajem. Przelot przez nie byłby jak podróż przez gigantyczną maszynę do mielenia. Żaden statek kosmiczny nie przetrwałby takiej podróży. Słońce, nasza gwiazda, to nie ciepły, przyjazny ogień, lecz gigantyczny reaktor termojądrowy. W każdej sekundzie wyrzuca w przestrzeń miliardy ton plazmy. Jego rozbłyski potrafią zniszczyć satelity i zakłócić życie na Ziemi. Dla miłośników horoskopów i romantycznych wizji kosmosu mamy małe podsumowanie. Krótko mówiąc, wszystkie te piękne astrologiczne opowieści rozsypują się jak domek z kart, gdy spojrzysz na prawdziwy kosmos. Tam nie ma romantyzmu, jest tylko ekstremalne gorąco, smród, trucizna i chaos. I właśnie dlatego jest taki fascynujący. Układ słoneczny jest absolutnie porąbany, pełen ekstremów i niebezpieczeństw. I właśnie dlatego tak go kochamy, bo jest fascynujący w swojej brutalnej prawdzie. Zodiak może sobie wróżyć z gwiazd, a gwiazdy i tak zrobią z ciebie mielonkę. Dlatego lepiej oglądaj moje filmy niż horoskopy. Tu przynajmniej nikt cię nie okłamie. Jak się podobało, walnij łapkę w górę, suba z dzwonkiem i napisz w komentarzu, która planeta najbardziej cię przeraża. Do następnego.